Dzień dobry, dzień dobry. Jak widać, zimowe warunki. A co robimy? Zimowa Wisła tysiąc dwieście. Nie wiem, czy o takim czymś słyszeliście. Ja słyszałem, ale nie dawałem rady się pojawić w poprzednich latach. Terminy mi nie pasowały. Ale w tym roku jadę. Jak to się odbywa? Odbywa się to w formie sztafety. Ja jadę na jeden odcinek. E, dzisiaj startują z Sandomierza. Jest to dzień trzeci, tak, trzeci sztafety. Cel Dęblin. Nie wiem ile to kilometrów, ze sto, sto pięćdziesiąt, chyba sto pięćdziesiąt bardziej. Na razie muszę jeszcze chłopaków dogonić, bo jadę z dworca w Zaklikowie. Pierwsze wrażenia, że chyba się zbyt chłonno ubrałem. Bo wiecie, ja w zimie raczej jeżdżę krótkie treningi. Wyjeżdżam sobie z ciepłego domu, po dwóch godzinkach jestem znowu w ciepłym domu. Nie zdążę zmarznąć. A jak będzie tutaj? Nie wiem. Trochę też taki test, bo za trzy dni chcę pojechać z Rzeszowa w Bieszczady. To też będzie jakoś sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów. Więc po dzisiaj już może będę lepiej wiedział, jak się ubrać. Testuję również torby, bo za dwa, dwa tygodnie lecimy już do Maroko. Nowa torba na ramę, wodoszczelna. No, w Chile mi trochę tam rzeczy przemakały w tej torbie od Jackpacka. Szkoda. Największy w ramę Telfin. Jeszcze czekam, aż mi dojdzie podsiodłówka Restrapa i będę decydował, czy jadę z podsiodłówką, czy z bagażnikiem Telfin. A dlaczego? Bo mam problemy z podsiodłówkami, prawie wszystkimi. A mianowicie zaczepiam e, tyłem ud o mocowanie. Nie wiem, czemu tak mam, więc jeszcze poczekam, czy ze strapem też tak będzie. Jakoś mocno mi te ty, tył leci za sztycę i bardzo blisko. No więc podsiodłówki często nie są dla mnie. No dobra. A co to ta zimowa Wisła tysiąc dwieście? No to w formie sztafety w szczytnym celu. WOŚP. Właśnie, tu mam numer. Rok temu licytowaliśmy czapkę. I w D N F-a. A daj spokój. Link oczywiście do skarbonki znajdziecie w opisie filmu, jak i szczegóły o tej Wiśle. Film postaram się wrzucić szybko, więc sztafeta pewnie będzie jeszcze jechała. Sprawdźcie sobie tracking, może dołączycie na którymś odcinku.
Jeszcze szybki zjazd w teren, bo mam tu kwadrat niezdobyty. Taka luka. Wydaje mi się, że trasa zawodów jest trochę wygładzona. Więcej asfaltu, jako że to jest zima. Ale nie do końca. Widziałem, że i tak cisnęli przez wał w Goczałkowicach. Ktoś tam przerzutkę złamał.
Nie masz za mało powietrza?
Siemanko.
Możemy ci dopompować.
Słucham? <laughs> Siemaneczko, co to za zjeżdżanie z trasy?
<laughs> Cześć. Kurde, skrócik, skrócik był.
A, <laughs>
Skrócik był, ale tam jest zamknięte i nieprzejezdne w ogóle.
aha.
Bilet kupiony?
E, jaki bilet?
No bilet do skarbonki wpłata.
A jeszcze nie, ale rok temu trochę wpłaciłem.
No jak, na gapę?
<laughs> Jeszcze wpłacę, zależy jaka trasa będzie. <laughs>
To kurde ci dam zaraz. Zaraz ci coś wymyślę.
A dzisiaj chyba taka mało terenowa będzie.
Nie no, wiesz co, to jest tak, że przy wałach jest lód, wiesz, to myśmy jechali, kurde, dwanaście na godzinę.
No. No tak, ale ten odcinek ja chyba patrzyłem.
Nie, generalnie na tej zimowym traku to omijamy dużo, wiesz, terenu, no bo to jednak, wiesz, nawet po czymś takim jedź, kurde, nie?
E... Aha. No tak. Nie, no to obrzydliwe. <laughs> No.
Obrzydliwe, ale przede wszystkim mało, kurde, skuteczne, no nie starczyłoby tych dni.
No tak.
Ale na razie to mamy tempo średnie, wiesz, uczestnika Wisły tysiąc dwieście, drugi noc, druga noc w tym, w Tarnobrzegu, ty w Sandomierzu.
W Sandomierzu, no. No, no to ładnie. Ale widziałem, że Goczałkowice były jechane, nie odpuszczone.
O tak, chłopaki, jak, jak miało być na trasie dwa kilometry pierwsze.
<laughs>
Poszli w pizdu, jak wiesz, w żołędzie, kuźwa, całe przejechali.
A łatwiej w zimie czy w lecie na Goczałkowicach? W lecie.
Lecie, no tutaj to jest taka jeszcze dodatkowa taka gruda zmarznięta.
A. W tym roku również będzie wersja packraftowa Wisły tysiąc dwieście. Tutaj ma być wodowanie na jednym z odcinków. W tym roku nie planuję startować, ale może kiedyś się nauczę w packrafty.
Proszę, proszę.
Do koledzy to tego. No to tutaj to jest jedenastometrowy bat, no nie?
Jak się nazywa?
Hmm?
Bat.
Tak? Ile lat już ma?
No ma około czternastu lat ta łódka, nie?
O.
No ale trochę była niedbana, no i współcześnie tak nie każdy za, za koniecznie dba.
No widzę.
Ale jeszcze ją się przeremontuje i no i jeszcze będzie pływała.
Huh.
Ile taki remont trwa?
No różnie, no tutaj przywieźli już ją jesienią, no i tak na razie nam trwa, bo zimno jest, mamy inne prace.
<laughs>
Nie, że zajechaliście.
Dziękujemy za oprowadzenie.
Coś się dzieje.
<laughs>
<laughs> Dzięki, do usłyszenia.
Jakby tam w połowie lipca kilku spało w łódkach, to pewnie z tych zawodów będą. <laughs> To różnie.
Wiesz, oni mają zakaz płynięcia po zmroku. Taka jest, taki jest regulamin, więc czasami tak będzie, że będą musieli wyjść na brzeg gdzieś, nie?
A, aha, tak?
Do, do, dojadą.
Żeby, żeby nie, bo to ja wtedy dyskwalifikacja od razu. Jak płyną po zmroku, to ja dyskwalifikuję.
Aha.
Bo to jest nielegalne i niebezpieczne.
No, niebezpieczne, no.
Aha. Mm.
My też.
No i tak sobie suniemy, zbliżamy się do Kazimierza Dolnego. No teren obrzydliwy, błoto lub śnieg, taka zmarzlina. Nie wieczna, ale zmarzlina. Więc głównie objazdy asfaltowe.
Źle, to będzie taki rogal, ale już w dół tylko.
A tędy nie będzie w dół jar, jarem?
No bo mamy, dół jest prosto do Kazimierza, jedziemy, nie?
No, morowym tym tam czy jakim.
Nie, Morowy to jest po drugiej stronie, ale takim... Nie, tym, tym jarem da się.
Wąwóz tam plebanka, tak to jest.
Tak.
Dzień dobry. Średnio fajny śnieg do jazdy. Taki zbity, śliski bardzo. Nie jest to świeży puszek, kleisty. Jak w Kazimierzu dostałem sztafetę do przewiezienia. Flagę wręczoną od pani prezydent Gdańska. Wiozę do Dęblina. I później Monice, tak?
Tak, Monika, weteranka sztafety, weteranka Wisły tysiąc dwieście.
Przekasujemy. Dobra. O, proszę.
Zasłużone ręce.
<laughs> No i co? Dęblin zdobyty. Zaraz sztafeta zostanie przekazana dalej. A ja kupuję bilet na pociąg i uciekam do domu. Wpłacajcie kapuchę na zbiórkę. Linki będą oczywiście w opisie filmu. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w lipcu na letniej edycji. Cześć Marcin.
No, cześć. Cześć. Cześć, Kacper.
Trzymaj się.
Jak miło. To jeszcze
Cześć. No, jaki cenię.
piesio przyszedł, on będzie w nie...
Jutro będzie jechał.
Pałeczkę mu przyczepcie tutaj.
No właśnie, kto ma pałeczkę? O!
Ja mam pałeczkę, już przekazuję.
Czekajcie, ja wrzucam. Tak.
Wagabundowy taki dostał power, jak, wieź, jak wiózł pałeczkę, że z Kazimierza do Dęblina przyjechaliśmy w półtorej godziny.
No. Z wiatrem było, z wiatrem. No to co?
Z wiatrem, trochę z wiatrem, ale idzie ta pałeczka w najlepsze ręce.
Tak, oficjalne.
Monika i Kacper i support.
Oficjalne przekazanie jutro wyrusza do Warszawy.
Tak. Monika, nie pierwszy raz masz tą pałeczkę.
Tak?
Nie.
Tak, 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 to jest
Eee.
Ale tym
ważne.
Tym razem krócej.
razem krótszy etap.
A tylko do Warszawy, tak?
Która to edycja?
Piąta.
Piąta.
Piąty raz ta, piąty raz ta pałeczka jedzie tej z powrotem wzdłuż Wisły.
<laughs>
A my, y, to znaczy ja i Jarek przyjechaliśmy tutaj z miasta Wisła, nad rzeką Wisła.
Obieży świat. <laughs>
A Olek z Krakowa, e, tak, ale e, wszystkim nam się podobało.
Ja trzeci tylko odcinek. Niepełny. <laughs> Oj, jeszcze jak.
Ciao. I nie, niech wam tak będzie dobrze jak nam.
<laughs> Może trochę cieplej, ale...
Ale nie, to też cieplej nie będzie chyba, nie, nic się nie zapowiada lepiej.
<laughs>
No ale my mieliśmy pierwszego dnia mak, ale co słuchajcie, minus trzy i taka mgła na dziesięć metrów, że wiesz, zamarzały klam, wszyscy co mieli linki, to po prostu przestało cokolwiek działać. E, tej, e, Aneta jechała e, po Watasze na jakimś starym rowerze ze szczękowymi hamulcami, to jej zamarzły, wiesz, i w ogóle nie, nie mogła jechać dalej. Dobra, to...
Dobra. Jeszcze raz dzięki.
Ale chyba i tak się Klaudię złapaliście, nie?